Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się tematem, który ostatnio zyskuje na popularności, oponami bez przebicia. W tym filmie opowiem Wam, dlaczego te opony stały się tak popularne, jakie są ich zalety i wady, a także postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy warto w nie zainwestować. Porównam też kilka popularnych modeli i podzielę się moimi własnymi doświadczeniami. Zapraszam do oglądania. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś naprawdę rewolucyjnym w świecie motoryzacji, o oponach bezpowietrznych. Słyszeliście o nich? Stały się ostatnio bardzo popularne i to z dobrych powodów. Zacznijmy od tego, czym właściwie są opony bezpowietrzne. To innowacyjne rozwiązanie, które eliminuje potrzebę tradycyjnego powietrza wewnątrz opony. Zamiast tego, opona jest wypełniona specjalnym, elastycznym materiałem, który zapewnia amortyzację i utrzymuje kształt koła. Ten materiał, często wykonany z polimerów o wysokiej wytrzymałości, jest zaprojektowany tak, aby absorbować wstrząsy i wibracje podobnie jak tradycyjna opona, ale bez ryzyka przebicia. Wyobraźcie sobie koniec z wymiana opon w trasie, koniec z nerwowym sprawdzaniem ciśnienia, koniec z detkami. To prawdziwa zmiana paradygmatu w świecie opon. Jakie są więc zalety tych opon? Przede wszystkim, jak już wspomniałem, brak ryzyka przebicia. To ogromna zaleta, szczególnie dla osób często podróżujących po trudnym terenie, albo tych, którzy po prostu chcą uniknąć nieprzewidzianych problemów w drodze. Po drugie, opony bezpowietrzne S A zazwyczaj bardziej wytrzymałe niż tradycyjne opony. Mogą wytrzymać znacznie większe obciążenia i S A odporniejsze na uszkodzenia mechaniczne. Po trzecie, ich żywotność jest często dłuższa, co przekłada się na oszczędność pieniędzy w dłuższej perspektywie. Dodatkowo, w niektórych przypadkach, opony bezpowietrzne mogą poprawić efektywność paliwowa pojazdu dzięki niższym oporom toczenia. To wszystko brzmi świetnie, prawda? Ale czy S A jakieś wady? Oczywiście, jak w przypadku każdej technologii, również i tutaj istnieją pewne ograniczenia. Jednym z nich jest cena. Opony bezpowietrzne S A na razie znacznie droższe od tradycyjnych opon. Kolejna kwestia jest komfort jazdy. Chociaż producenci stale pracują nad ulepszeniem tego aspektu, niektóre osoby mogą odczuwać różnice w komforcie jazdy w porównaniu do tradycyjnych opon, zwłaszcza na nierównych nawierzchniach. Na koniec, dostępność opon bezpowietrznych jest wciąż ograniczona, ale z pewnością sytuacja ta będzie się zmieniać w miarę rozwoju tej technologii. Mimo tych wad, korzyści płynące z użytkowania opon bezpowietrznych wydają się przeważać nad niedogodnościami, zwłaszcza biorąc pod uwagę rosnąca popularność tego rozwiązania. Hej wszystkim! Dzisiaj zagłębimy się w temat, który zyskuje na popularności, opony bezpowietrzne. To prawdziwa rewolucja w świecie motoryzacji, a ja wam opowiem dlaczego.
Zacznijmy od tego, że opony bezpowietrzne to przyszłość. Wyobraźcie sobie, koniec z przebiciami, koniec z wymiana opon co kilka lat z powodu zużycia, koniec z koniecznością wożenia zapasowego koła. Brzmi jak sen? A jednak to już rzeczywistość, choć wciąż na etapie rozwoju. Technologia ta opiera się na innowacyjnym materiale, który jest jednocześnie wytrzymały i elastyczny, pozwalając na amortyzację wstrząsów. Bez potrzeby tradycyjnego powietrza. To oznacza większe bezpieczeństwo na drodze, zwłaszcza w trudnych warunkach. Myślę, że każdy kierowca doceniłby brak stresu związanego z nagłym przebiciem opony w trasie. Pamiętacie rok dwa tysiące siedem? Wtedy to pojawiły się pierwsze, poważniejsze próby wprowadzenia kół bezpowietrznych do samochodów. Były to oczywiście prototypy, dalekie od perfekcji, ale już wtedy dało się zauważyć potencjał tej technologii. Od tamtej pory minęło sporo czasu, a postęp jest imponujący. Obecnie mamy już kilka firm, które oferują opony bezpowietrzne, choć na razie głównie do pojazdów specjalnych, takich jak wózki widłowe czy maszyny budowlane. Ale to tylko kwestia czasu, zanim trafia one do samochodów osobowych na szersza skalę. Warto wspomnieć o kilku konkretnych przykładach. Na przykład nowe opony zimowe Michelin, choć nie S A bezpowietrzne, pokazują, jak producenci dążą do poprawy bezpieczeństwa i trwałości opon. Ich innowacyjne rozwiązania, takie jak dużą liczba kolców, świadczą o tym, że branża cały czas się rozwija i szuka coraz lepszych rozwiązań. Innym ciekawym przykładem S A koła bezdetkowe Hankook, które również oferują szereg ulepszeń w porównaniu do tradycyjnych opon. Choć nie S A całkowicie pozbawione powietrza, to ich konstrukcja jest znacznie bardziej odporna na przebicia. Podsumowując, opony bezpowietrzne to technologia, która ma ogromny potencjał. Chociaż jeszcze nie zrewolucjonizowała całkowicie rynku motoryzacyjnego, to jej rozwój jest dynamiczny i obiecujący. Myślę, że w niedalekiej przyszłości będziemy świadkami prawdziwego boomu na tego typu opony, a jazda samochodem stanie się jeszcze bezpieczniejsza i wygodniejsza. A co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach.